Hej!
Dobry wieczór Państwu. Mam niewątpliwą przyjemność zaprosić Państwa na kawał dobrej muzyki. Będzie to oczywiście opera pod niewątpliwie wiele mówiącym tytułem pod tytułem Halka. On ją kocha, ona go zdradza. Oczywiście wszystko kończy się źle. Akt pierwszy.
Hej, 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 hej.
Szumią jodły na górszczycie, Jontek Halkę kocha. Halka Jontka również kocha, szumią jodły trochę.
Jontek, Jontek! Wyszedł tata! Jontek, Jontek, wolna chata! Przyjdź, kochanie, me najdroższe, przyjdź, miłością cię ugoszczę.
Dziś się czuję anemicznie, kochać wolę platonicznie.
Skończył się akt pierwszy. W akcie pierwszym poruszony został wątek miłości. On śpiewa o miłości, ona śpiewa o miłości. My śpiewamy o miłości, wy śpiewacie o miłości, oni śpiewają o miłości. Akt drugi.
Hej, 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 hej.
Szumią jodły na górszczycie, przykro jest kobicie. Szumią jodły i jest bomba, ale Jontek trąba.
Jontek nie chce wolna chata, chodzę jakaś kołowata. Chłopca chce, chłopca nie ma, ola Boga czemu?
Dziewczę, nie lamentuj tyle, mam ja właśnie wolną chwilę. Chodź ze mną dziś, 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 a ja będę twój miś.
Hej, dziewczyno, spójrz na misia. Aha, on przypomni, przypomni chłopca ci.
Mam żal.
Skończył się akt drugi. W akcie drugim poruszony został problem.
Oczywiście co bardziej wytrawni słuchacze zwrócili uwagę na charakterystyczny głos panicza. To ciekawy głos. Pół tenora i pół basa. Akt trzeci.
Panicz Halki już nie kocha, wolno mu, bo pan. Piątek pije, Halka szlocha, a jodły bez zmian.
Panicz łajdak, ja za to kretynka, ja za to kretynka i co teraz? Chłopczyk czy dziewczynka? Nie mam ci ja po co żyć. Pójdę ja się utopić.
Dość już narobiłaś głupot, idź się utop, idź się utop.
Ach, piękna historia, cudowna muzyka i przeuroczy prezenter. <laughs>